Bum, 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 bum! Siemaneczko! Witam w kolejnym odcinku o retrograch, o mojej kolekcji. Cześć wszystkim kolekcjonerom. Dzisiaj zaprezentuję Wam coś specjalnego, czyli przynajmniej jak dla mnie moją ulubioną grę ever, ulubioną, najlepszą grę, a mianowicie jest to gra pod tytułem Grand Theft Auto. To jest moja ulubiona gra, w którą mógłbym godzinami grać cały czas. I czekam oczywiście na GTA 6, jak większość chyba osób, nie? Także dobra, żeby nie przedłużając, dalej jest to kolekcja z Polski gry, które zostały, bo w poprzednim odcinku opowiadałem o tym, że zostałem okradziony. No ale dobra, lecimy dalej, bo nie ma co płakać, nie? Czyli pierwsza część, mamy tutaj w idealnym oczywiście stanie Grand Theft Auto 1. Pamiętam, jak kiedyś byłem u swojego kolegi, jeszcze jak chodziłem do podstawówki, miał tą grę na PC-cie. Zakochałem się od razu, pierwszy strzał, zakochałem się w tej grze. No i do dzisiaj jestem zakochany w tej grze. Tutaj mamy taką płytkę. Tu będzie troszkę pokazywania. Mamy książeczkę. W książeczce akurat nie ma nic ciekawego, ale mamy tutaj na przykład dwie mapki, nie? I to jest taki rarytas już dla mnie. Świetnie, przepięknie to wygląda. Jedną. <clears throat> Przepraszam Was, bo trochę mam katar, jak to nagrywam. No tu mamy taki piękny plakacik. Mamy tutaj też oczywiście mapkę. I to jest chyba mapka z tych wszystkich miast właśnie. Dobra, ja to na razie tak odłożę na szybko. <clears throat> No i lecimy dalej z drugą częścią. Mamy tutaj świetną część GTA 2. No w tym samym, że tak powiem, tak samo zrobiona jak jedynka, nie? Tylko są po prostu jakieś dodatki. <clears throat> Aczkolwiek jedynka mi najbardziej przypada do gustu. Tutaj mamy taką płytkę. Z tego co założyłem, są dwie płyty, nie? Są różne, nie? Ta druga to jest podobna do GTA 1, nie? Nie wiem, o co w tym chodzi, ale książeczka, jak książeczka, zwykła książeczka. I tutaj też mamy super plakacik właśnie dołączony do tego. Ja wam pokażę wszystko. <clears throat> Naprawdę super sprawa, nie? Że to się w ogóle w takim stanie wszystko zachowało, nie? No i u mnie też się na pewno zachowa. Mamy tutaj świetną książeczkę, mapkę. No i kolejna część, która wyszła dalej na PlayStation 1, jest to Grand Theft Auto London, czyli gramy w Londynie, rozgrywka w Londynie. Też świetna gra, naprawdę super gierka, nie? Inne samochody, ciekawsze bronie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy, no książeczka też, no nic specjalnego z tyłu mamy, o, jeszcze takie coś. Płytka wygląda taką tutaj, jak widzicie.
No i tutaj mamy też kolejny plakacik, super plakacik z takim czymś w ogóle, możecie spojrzeć sobie. Super to wygląda, naprawdę. No i tu mamy taką mapkę właśnie Londynu. Także naprawdę super, super, super sprawa. Bardzo się cieszę, że posiadam też ten tytuł. No i <clears throat> pokażę Wam ostatni tytuł, oczywiście na PlayStation 1. Mamy tutaj Grand Theft Auto Special Mission. Nie jest jakoś super dostępny, łatwo dostępny tytuł, ale jeszcze idzie go w miarę kupić w cenie. Także pokażę Wam, tutaj też jest fajna taka już ciutkę grubsza książeczka. Mamy tutaj takie coś. Płytka prezentuje się w ten sposób. No i oczywiście mapka, tutaj będzie też mapka, już Wam pokażę, jak tutaj mapka wygląda. Oho, no to też plakat taki sam. No i tutaj też mapka. Także ekstra, super, bardzo mi się to podoba. To jest właśnie cała kolekcja Grand Theft Auto moja na PlayStation 1 oczywiście. Kiedyś pokażę jeszcze na PlayStation 2, PlayStation 3, PlayStation 4. No i mam tu jeszcze taki dodatek, <clears throat> też gra z mojego dzieciństwa. Pamiętam, że jak zaczynałem zawsze tą grę, pierwsza misja to było, trzeba było przejść w garażu różne takie slalomy, pierdoły. Nigdy nie umiałem tego zrobić. Miałem kolegę, który umiał to robić i przechodził to bez problemu, a mianowicie mam na myśli Driver. Świetna gierka, tak samo. <clears throat> Bardzo polecam, jeżeli ktoś nie grał, bo jest to jedna z takich najbardziej popularnych gier. Mamy tutaj fajną taką, powiem wam, o, książeczkę też w kolorze. Kurde, nawet już zapomniałem, że ta książeczka w kolorze jest Drivera. Super sprawa, nie? Uwielbiam, jak są książeczki właśnie w kolorze. Coś mniej więcej takiego, także super. Płytka też jest bardzo fajna, rzuca się w oko. Więc mamy tutaj <clears throat> Drivera jedynkę. No i ostatnia gra, jaką dzisiaj zaprezentuję, to jest druga część Drivera. Ta gra znajduje się na dwóch płytach i tu był ewenement, bo można było gościem wychodzić z samochodu, także super sprawa. Już Wam pokazuję, jak to wygląda w środku. No tutaj jeszcze pokażę Wam. Są dwie płytki. Fajnie one też wyglądają. I mamy tutaj takie dodatki jak, no tutaj Codemasters oczywiście, nie? Gry. Tu jeszcze jakaś jest ulotka. No i oczywiście książeczka. No tutaj też jest w kolorze, patrzcie, nawet są takie postacie ładnie pokazane, wszystko jest zrobione ładnie. No to mi się podoba. Także to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Widzimy się w kolejnym, bo jeszcze coś skromnego zaprezentuję Wam. Także do usłyszenia. Na razie. Hej! Bum!